Cześć moi drodzy, witam Was przeserdecznie w przepiękne niedzielne popołudnie, ale powiem Wam, że nic nie zapowiadało, że takie ono będzie, ponieważ rano obudził mnie deszcz, ale to <laughs> mało deszcz, po prostu była ulewa, ale to też jest nieważne. Ważne jest to, że był taki straszny wiatr i ta ulewa siekała z prawa na lewa, była ostra i latało wszystko w powietrzu. Ja pozdejmowałam swoje doniczki z lawendą z parapetów, postawiłam je w zacisznym zakątku pod oknami, bo dosłownie by to wszystko się rozleciało. Mam mało tutaj na komórce, wyszłam na chwilę, żeby Wam tylko pokazać, jak to wygląda tutaj pole. Już jest po żniwach w Wielkopolsce i te olbrzymie, olbrzymie pola tutaj usiane są takimi <laughs> tymi belami, a jak moje dzieci były małe, to one mówiły, że to jest UFO, <laughs> że to jest UFO. Tu jest Ritka, słuchajcie, która jest ostrzyżona. Dzięki maszynce, to znaczy maszynką, którą otrzymałam w prezencie od pewnej bardzo bliskiej mojemu sercu osoby, którą tutaj serdecznie pozdrawiam. I no i tak śmiesznie wygląda teraz Ritka, ale nie zobaczycie jej. Zobaczcie, daleko są, znaczy nie zobaczycie jej tak dokładnie może, ale właśnie, daleko tyle nagram, ile będę mogła. Tam jest w oddali Sonia, która już kopie dziury, ale szczytem wszystkiego jest zawsze naczelnym kopaczem jest moja Henia. Ona jest też tam troszkę daleko, ale to nic. Henia po prostu chowa się do połowy w dziurze. Nie wiem, co ona tam ma zamiar wykopać. No, ale coś najprawdopodobniej tam jest. Może się do Australii chce przekopać. Ja wyszłam znowu w krótkich spodniach, czego nie powinnam nigdy robić, jak idę tutaj w te ścierniska. Ale dzisiaj żaden traktor już nie jeździ. Powiem Wam to nie dlatego, że jest niedziela, tylko nie wiem, czy się znacie na tym. Może te belki, po prostu te bele, one tu zostaną. Ja nie wiem, bo ja kompletnie się nie znam na tym. Na Podkarpaciu wyglądało to zupełnie inaczej. Te bele były takie... Po prostu na nie nachodziła taka folia i one <clears throat> sobie zimowały normalnie na tych polach, więc ja nie wiem, czekano aż wyschną, no nie mam pojęcia, jak to tutaj będzie. Jak się znacie, to mi opowiedzcie, kompletnie się na tym nie znam. W każdym razie przewiało mnie dzisiaj strasznie, mokrutka przyszłam do domu, Henia nie chciała z dziury wyjść, no ale teraz już jest ok. Rano właśnie musiałam ją wejść znowu w to ściernisko a wiecie, rozwaliłam sobie już poprzednio dwa razy nogę, raz na rowerze, a drugi raz na ściernisku. Dzisiaj rano założyłam długie spodnie, leginsy i się tak specjalnie nie martwiłam, bo Nie martwiłam się dlatego, bo to zboże, ta resztka tego wszystkiego, to zboże było po prostu mokre bardzo i mówię, nawet jak się przewrócę jakoś tak, to znaczy nie to, żebym się specjalnie <laughs> przewracała, ale gdyby się coś zdarzyło, bo ja mam takiego pecha ciągłego, to myślę, że nic by się nie stało. Natomiast teraz muszę uważać, bo już jest znowu suche, więc ja się stąd wycofuję, ale myślę, że żaden traktor dzisiaj jednak nie pojedzie. I idę kawałek, zobaczę, może jeszcze nazywam jakiś ziół troszeczkę. No i tak to tutaj teraz wygląda. Za chwilę jest sierpień i powiem Wam to, co już raz powiedziałam, uderza mnie bardzo, że już nie śpiewają ptaki. To jest właśnie dla mnie oznaka, że to jest takie smutne, bo generalnie sierpień dla mnie jest smutny. No nie wiem. Nie wiem dlaczego. Ale jest po prostu dlatego, że to już jest taki jeszcze bardzo ciepły miesiąc, ale on nosi w sobie taką zapowiedź już jesieni, chociaż jest pełnia lata jeszcze, prawda? No, lato w pełni, a jednak. W każdym razie podobno jeszcze mają się upały, także się bardzo cieszę. Jak najbardziej. No, tutaj te bele są czymś takim powiązane, jakimś takim, one mają takie srebrne coś nałożone, muszę się przybliżyć, a z tej strony nie. Więc może to jest to rozwiązanie właśnie. Nie mam pojęcia. No, w sumie to niewiele więcej chciałam Wam opowiedzieć, tylko tak troszkę chciałam Wam pokazać to miejsce, którym ja się <laughs> rozkoszuję z jednego powodu, mianowicie z tego, że jest płaskie. To jest po prostu płaskie. Idę sobie po płaskim i mogę sobie iść daleko na spacer. Nie ma żadnych gór. Także fajnie się idzie. Bardzo mi się podoba to. No dzisiaj na boso nie idę, dzisiaj mam bardzo mocne buty takie. Właśnie. No i chyba takie buty będę zakładać. Dobra. Wczoraj miałam, słuchajcie, przygodę. Jeszcze Wam może się zmieszczę w tych procentach tutaj, które mam. Jak się wyłączę, no to już teraz się żegnam z Wami i Was zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania jak zwykle. Bardzo mi z Wami jest przemiło. W kolejnym filmiku wypróbuję mój mikrofon, bo w końcu taki mikrofonik mi się udało złapać korzystnie, cenowo i powiem Wam, no w następnym, a tu jest Henia. O, do oka mi wpadło jakieś źdźbło.
Coś mi to oko wpadło. Kurczę blade, ale tak. No dobra, słuchajcie, wczoraj miałam przygodę, bo niechcący otworzyłam drzwi, a ja bardzo pilnuję tego, żeby drzwi od tej części takiej mieszkalnej pokoi i kuchni na korytarzyk zamykać, bo z korytarzyka prosto idzie się, wiadomo, na dwór, a z kolei ten korytarzyk też do łazienki, z korytarzyka wchodzi do łazienki, tak to mieszkanko moje wygląda, ale wyobraźcie sobie, o, patrzcie, jak słońce zachodzi, tam dalej jest słońce, a tu nie ma. No, o, już znowu jest, chmury takie są, może już jest wiatr, może będzie właśnie znowu padać, chociaż się nie zapowiada, ale wiatr się zrywa. No więc za daleko nie pójdę, bo to różnie może być. Nie chcę, żeby mnie ulewa złapała. Rano miałam na sobie kurtkę, ale teraz nie mam. I bose nogi właśnie, znaczy bose bez krótkie spodnie. Wasze nogi nie będę prezentować, bo mam, no, ta prawa noga moja jest dosłownie cała dziurawa i w ranach i w ogóle. Ale co chciałam powiedzieć? Aha, że wczoraj przesmyknęła się moja Brunia, nasza kotka czarna. I ona po prostu wybiegła, żadnych kotów nie wypuszczam tutaj. Ona wybiegła i wybiegła z taką radością. Ja myślałam, że Boże kochany, ale jak śmignęła. I później ja tak myślę właśnie i dowiedziałam się od Asi, której tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam, takiej bardzo kochanej istotki, że Brunia po prostu wybiegła, bo ona myślała, że jest wciąż jeszcze na swoich starych śmieciach i wybiegła, myślała, że sobie będzie na dworze. A to guzik prawda. Okazało się, że ona była na zupełnie obcym terenie. Biedna kotka wpadła w panikę, poleciała gdzieś. Ja po prostu myślałam, że umrę ze strachu. Szukałam jej wszędzie, wszędzie, wszędzie. Sąsiad powiedział, że ona wybiegła właśnie w pola, na te pola tutaj. No ja mówię, no gdzie ja ją znajdę? Ale słuchajcie, przebiegła przez jezdnię. Udało się jej że jej się nikt nie przejechał, bo to bardzo rzadko tutaj auta jeżdżą. No i po prostu idziemy, a ona słyszę nagle, ja mówię Brunia, nagle słyszę miau, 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 miau. Ona tak umie rozmawiać. No i przyszła do mnie, znalazłam ją, także od razu mnie zawołała i jak przyniosłam ją do domu, wzięłam na ręce, to się tak ucieszyła, myk, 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 już była u siebie w pokoju, położyła się tam na drapaku. Nie, potem przyszła na kanapę do mnie, na sofę, no i tak to się skończyła ta przygoda moja. A ja już chyba będę wracać, bo wydaje mi się, że no tak trochę jest nieciekawie. Ja dość szybko idę już teraz. Po prostu przestałam zwracać w ogóle uwagę na tą moją nogę chorą. Niech sobie będzie. W końcu, słuchajcie, jak jej do tej pory nie straciłam i jakoś jest, to będzie dalej. Aż do następnej mojej przygody.
Zerwę sobie jeszcze troszeczkę dziurawca. Nie jest to już pora, taka pora dnia na dziurawca, ale nie szkodzi. Sobie jeszcze zerwę, zrobię sobie herbatkę dzisiaj. Zerwę sobie też troszeczkę jeszcze krwawnika, a jutro jak będzie ładnie, to pójdę tam dalej. Za tym moim pięknym dębowym lasem jest mnóstwo dziurawca i mnóstwo właśnie mnóstwo krwawnika i chcę sobie ich nazbierać jak najwięcej. No, to słuchajcie, ja się już wyłączam. Pozdrawiam Was przeserdecznie. Tutaj macie Sonię. Nie wiem, co ona tutaj znalazła, ale coś jest fajnego. Także pozdrawiam Was i trzymajcie się, kochani. Zaglądajcie tutaj do mnie. Dziękuję Wam serdecznie, że przychodzicie. I przejdę się jeszcze, może mi się uda jeszcze do tego lasku przejść. To jest ten las dębowy, o którym Wam opowiadałam już w jednym z filmików. Podlinkuję go. Tam w środku jest taki dąb, on jest na pewno bardzo, bardzo stary i bardzo chciałabym, bardzo się cieszę, że w środku jest taki właśnie stary, stary dąb i on jest otoczony innymi dębami i tak mi się to podoba, że on jest chroniony po prostu. To jest taki król tego lasu. Ja już Wam go pokazywałam, może jeszcze raz mi się uda, ale teraz już lecę, bo już kończy mi się po prostu, kończy mi się sok na, że tak powiem, na telefonie. Trzymajcie się, pa, pa.